Moi, moi kochani, niespodzianka dla Was. <laughs> Mam dużo fajnych rzeczy, fajnych wiadomości, tylko muszę coś tutaj wziąć. Chciałam Wam pokazać coś pięknego na początek. W moim sklepiku już dostępne. Piękne notatniki rodzinne. Można to sobie e, kupić jako pamiętnik, na przykład coś sobie wklejać, czy jako księga. Piękne, piękny papier, piękna oprawa, wszystko ręcznie robione. Zapraszam Was serdecznie. Na stronie sklepiku mamy licytację <laughs> przedmiotu. Zapraszam Was serdecznie. Zapraszam Was też, niedługo będzie rozwiązanie konkursu. A dzisiaj o dwudziestej drugiej mamy rytuał, cudowny rytuał, rytuał miłości. Jesteśmy parę dni przed pełnią. Zapraszam Was też na rytuał pełni, który będzie dwudziestego czwartego. Silna energia. To, nad czym pracowaliśmy do pełni, będzie jeszcze bardziej wzmocnione. Będzie miało niesamowitą siłę, niesamowitą moc. Rytuał jest płatny. Żeby się zapisać, należy opłacić, wysłać dowód wpłaty do mnie na Messengera. Na rytuał pełni, bo już na rytuał dzisiejszy nie przyjmuję, nie przyjmuję zapisów, już zamknęłam listę. Link do grupy jest pod postem o rytuale. <laughs> Dzisiaj mam dla Was mnóstwo dobrych wiadomości, fajnych wiadomości. Przede wszystkim nie zgłosiła się jedna tylko osoba po nagrodę, więc losujemy dzisiaj dwa talizmany. I teraz zobaczymy, kto tutaj dostanie te talizmany. Nie będę, dzisiaj mam bardzo dużo pracy, więc biorę się, już patrzymy. Daniel Stolarz, gratuluję. I tutaj Magdalena Tarczyńska. Magdalenka Tarczyńska, zgłaszamy się, kochani, do następnej transmisji, zgłaszamy się po talizmanki. Dzisiaj nie będę robiła horoskopu, bo mam troszeczkę pracy jeszcze. Dzisiaj taki zajęty dzień, też pierwszy dzień, pierwszy dzień właściwie lata, cudowny dzień, piękny dzień na rytuały, cudowna energia i tą energię warto wykorzystać. Tą energię warto wykorzystać sobie z tego względu, że dużo, dużo można zyskać dzięki dzisiejszym rytuałom. A co możecie zyskać, już nie będę powtarzała, napisałam, napisałam, pisałam dużo ostatnimi czasy na Facebooku, możecie sobie poczytać posta.
Dobrze, któż ma urodzinki? O, ale fajne dziewczyny mają urodzinki. Dobrze, to na urodzinki dziewczyny dam Wam fajne karty. Patty, wszystkiego dobrego, kochanie. Cudowny dzień na urodziny. Zobaczcie, Twoje modlitwy zostaną wysłuchane, jakiekolwiek by nie były, one będą wysłuchane. Cóż my mamy dalej? Natalia. Natalia, duże te zmiany są przed Tobą, ale przede wszystkim cudowna karta pracy z energią, cudowna karta wspaniałości przede wszystkim. Ewelinka Ciechomska, dla Ciebie, kochana, wszystkiego najlepszego. Proszę, uzdrawianie. Wszystko to, co chcesz, będzie w sensie dobrym, w sensie pozytywnym. Beatka, już patrzymy, co my tutaj mamy. Używaj swoich zdolności uzdrawiania. I Ab, wszystkiego dobrego. Pomoc nadchodzi do domu. Cudowna. Muszę, kochani, kończyć, bo zapomniałam, że mam rozmowę priorytet, więc życzę Wam wszystkiego dobrego. Na pytanie odpowiem jutro. Pa, pa.